Wariacie, właśnie organizuję konkurs na kosę za ponad 1200 zł. 2 zł to jeden ticket, czyli każde wpłacone 2 zł z moim kodem, czyli Dex122 na stronie CSGO Skins, CSGO Hack równa się jeden ticket. Więcej info na Discordzie i w opisie.
Hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siemaneczko, mordeczko, witam cię serdecznie na CSGO Skinsie. Pierwszy link w opisie, tutaj wpisujemy kodzik Dex122. Nowym użytkownikom daję to skrzyneczkę na start i 2 zł w balansie, 2 zł 10 konkretnie. Plus, przypominam, że macie plus 10% do depozytu nowi i starzy użytkownicy za pomocą mojego kodu. Plus macie punkty eventowe, czyli tak jak osoba wczoraj w sumie wpłaciła 1000 zł, ma 500 ticketów na moją kosę, ma 50 koła tego balansu, ma 100, czyli dużo, plus jeszcze wygrała konkursik. Plus jeszcze wygrała konkursik u mnie, więc naprawdę polecam serdecznie. Jeszcze jest koska. Na tą kosę właśnie jest giveaway, więc tutaj naprawdę warto, warto. No plus 50 koła to jest dużo, nie? No tutaj to razy 10, no to stówkę dostał. Stówkę dostał z tych punkcików, więc naprawdę fajnie. Takie macie konkursiki, naprawdę serdecznie zapraszam każdego i życzę Wam powodzenia. Ok, na sam początek może zaczniemy grubo, bo zaczniemy skrzynki za 210 zł. Myślę, że to odda. Myślę, że to odda. Ok, player tu po 160 zł. O Jezu, jednak słaby stan, jednak nie minimal wear. Nie minimal wear. Ok, tutaj SSG nie wiem ile ono kosztuje. 200 zł. Ok, AUG jednak był tańszy, SSG droższy. O kurde. Wow. Ładny kałaszek. Kałaszek. CZ to też chyba droga. CZ to też droga. Ok, i tu może to dropnąć coś, że on wygra. Okej, jednak dobra. Dropnął nam zarąbisty profit. Zapowiada się świetny odcineczek. A sensem dołączymy tutaj, zobaczymy, jak to wypadnie. Czy ktoś dołączy, czy nie? O, bo tutaj szybko jeszcze ktoś dołączy może. No i co będzie szybciej, co będzie szybciej? Coś jeszcze dołączymy może? O, tutaj za 200 zł dołączymy sobie do bitwy. Ale ona jest taka raczej, potem chyba przejdziemy raczej do jej efektu, bardziej sobie poglądamy to, bo tamto to jest jakaś tańsza, więc sobie po prostu przejdziemy do jej efektu, zobaczymy, jak ona wyjdzie zaraz. Najpierw sobie obejrzymy to, bo to jest ciekawsze, bo to są steampunki, wszystkie takie polepszone skrzynki raz dwa, więc to jest naprawdę fajna, przyjemna bitwa.
Ok, w sumie jest 600 zł, to jest na trybie share, więc aby każdemu jak najlepiej oddało. No tutaj niestety słabo nam dropi, słabo nam dropi. Nie wiem czemu, ale chciałbym dropnąć coś naprawdę dobrego, żeby jednak wyjść z tego profitem, tak? Tutaj Ascent może dropnąć jakaś AWP, kałaszek, fajne skiny mogą na pewno z tego dropnąć. No liczyłem to SSG, że kosztuje chociaż 4 dychy, gigabuła. Gigabuła na Ridera daje. Ja cię kręcę. No taka skina wam... Drugą na Ridera. Taka skina, tylko że field tested. Planowałem wam wrzucić właśnie do wpłat. Planowałem wrzucić właśnie do wpłat takiego skinka, więc liczę, że będziecie wpłacać i możecie wygrać tylko kałaszka. Więc jest też wiele kosek. Jedna koska jest jeszcze, nie? Do wygrania. Rękawiczki są, kałaszki, AWP. Wiele różnych fajnych skinów. MK150. Tylko za 5 dyszek. Ja cię kręcę słabiutko. O, ty dropnęliśmy po dobrej MC. Dobry drop daje. Daje dobry dropik, daje dobry dropik. O, to może dużo. Jednak to słabo. Mało to kosztuje niestety. Steampunk. Ten digielek może droższy będzie. Minimal wear, no. Okej, Radiant Case. O, dało mi Digla za 200, fajnie, fajnie. Daje mega dobry profit, naprawdę. Dlatego polecam wkładać z moim kodem, bo wam też tak będzie sypać. Pamiętajcie, granie najlepszym kodem daje wam wiele możliwości, takich wiele różnych profitów, więc plus tikety, możecie też wygrywać u mnie na streamach darmowe skiny. To jest naprawdę fajna sprawa. Liczę, że będziecie wbijać do mnie na streamy i ogólnie oglądać mnie. Serdecznie zapraszam. Pamiętajcie, że każda wpłata z moim kodem mnie wspiera bardzo. No i do Standard Dog zgarnąłem dwa koła prawie, więc... Ale tak to i tak wyszło nie najgorzej, okej. Tutaj sobie nie przejdziemy do wyniku. O, tu sobie przejdziemy do wyniku, ale chyba widzę, że przegraliśmy. No i dobrze, że tego nie oglądaliśmy, bo to była słaba bitwa. Okej, tu sobie dołączymy. Z tej sobie wyjdziemy. Obejrzymy sobie tą. Okej, tutaj jest za 5 dych skrzyneczka i underdog, więc dobrze, że mu dropi, dobrze, że mu dropi, niech mu dropi dalej. Tutaj jest chyba równo. O, też mu 5 dyszek dropnąłem, to fajnie, niech mu dropi te 5 dyszek, dropi, niech mu... Oj, oj, Battle Scarred, Battle Scarred, tak coś właśnie czułem, bo był strasznie obdrapany. Był bardzo obdrapany ten skin. Okej, AWP Fever. No i to jest profit, fajnie. Dobra, wygraliśmy to raczej. Chyba że dropnięta AWP Kraków Minimal Wear, to on by to zgarnął olbrzymi profit, więc serdecznie polecam wszystkim. Okej, 235 zł. Bitwa, emeczka, kałaszek. Emeczka fajnie nam dropnęła. Dobrze, kałaszek za 6 dyszek, zobaczymy, jak to wyjdzie. No i kałaszek. No okej, jest okej, Lunar. Najdroższa skrzynka.
Ok, no i to wygraliśmy. Fajnie, fajnie, oczywiście, że fajnie, rozumiem. Może tak takiego uspika chcecie na tikety, więc piszcie śmiało, co chcecie. Ok, sobie przejdziemy do takiego tańszych skrzyneczek trochę i zrobimy po 4,20. Zobaczymy, jak one oddają, czy one dają też taki profit, czy nie. O, tutaj i samo dropnął skinka za 5 ziko, więc ohu, Mortisek wleciał. Fajnie, fajnie wleciał Mortisek. 4,20 skrzynka, przypominam, dropnął nam 15 zł, więc profit x3. Więc na przykład, jeżeli byście mi wymienili taką ofertę 128 zł, sobie taka bitwa, wam na przykład wypadają dwa Mortisy, no to to jest już murowany profit, nie? Serdecznie, przepraszam bardzo, serdecznie każdemu polecam. O, tam mi dogania kolega, no i mnie przegonił Naruto. Zobaczymy, czy teraz mi się uda go przegonić. Ok, jest minimalny proficik, dalej lecimy. No tak, bliziutko jest kolega, bliziutko jest kolega. No chyba to wygraliśmy, nie? No, wygraliśmy to z olbrzymim profitem. Kurde, fajnie. No i na sam koniec może zrobimy taką grubą battle znowu. Znowu to samo. Zobaczymy, może teraz mu odda, czy znowu mi odda. Zobaczymy. O, ładnie, ładnie mu dało, ładnie mu dało. O, taką elektryczną, a może taką elektryczną, jeżeli chcecie na tikety. To konkretnie musicie mi dać znać na 100%, co chcecie na tikety. A ja wam coś fajnego na pewno dropnę. Tylko musicie mi po prostu dać znać, co byście chcieli, czego byście ode mnie oczekiwali, nie? To raczej obstawiam, że już kolega to wygra. Raczej obstawiam, że to kolega to wygra. Chociaż może też na mnie wypaść, chociaż wątpię, bardziej kolega. Bardziej kolega, no. Jednak ja znowu. Kurde, naprawdę fajnie to oddaję. Fajnie to oddaję dzisiaj. Plus też dostajecie punkciki, nie? Za granie. Ja na przykład sobie wypłacę tylko USP. O, i mogę wam rzucić na konkursiki i w sumie wam to zrobię. Wyrzucę wam to i wrzucę wam tego USP-ka. Wrzucę wam tego USP-ka na konkursiki. Zadyszkę. Albo nie, od 8,40, od 8, 8,4, od najmniejszej kwoty do ładowania. No, taki konkursik będzie USP-ka. Myślę, że fajna sprawa. Także dzięki wielkie serdecznie, trzymajcie się, siemano.